Siemanko, z tej strony Tropco i witam w kolejnym odcinku Farminga dwadzieścia dwa na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się siewem kukurydzy, którą potem po prostu wymucimy na kiszonkę. Jak widzicie, mam tu już przygotowany siewnik punktowy, podczepiony do Claasa Ariona i cóż, rozpoczynajmy pracę. Posieję to sobie oczywiście na, na polu, które wcześniej e, przygotowywałem do tego zasiewu. E, no to, które bronowałem mechanicznie. Także siewnik już sobie mogę rozłożyć. I siejmy. Zdecydowałem się właśnie tym ciągnikiem to zasiać. Dobra. Zobaczmy teksturę może po tym siewie. No, widać, jest tu trochę takie tak ciemniejsze to. A, tragedii nie ma. Jakoś sobie damy radę to rozróżnić. I dziesięć na godzinę tylko praca. Także niewiele. O, roboty dla pracownika w tym odcinku nie mam, więc cały czas będę e, ja jeździł ciągnikiem. Także zapowiada się emocjonujący odcinek. Tutaj sobie spróbuję zrobić poprzeczniaka, żeby od razu e, nie pierdzielić się z wyjeżdżaniem na ulicę. Bardzo tego nie lubię właśnie w tym polu. Nie znoszę blokować ruchu drogowego. Zwłaszcza w tym farmingu, kiedy te auta są naprawdę aż przesadnie rozpędzone czasami. Nie gram na modzie G P S, chociaż czasami by się to przydało. I zastanawiam się właśnie nad tym modem, bo no przynajmniej miałbym równiutko obsiane pola. Wszędzie praca byłaby jednakowo wykonana. Także muszę się nad tym mocno zastanowić i myślę, że, że możliwe, że wkrótce pojawi się ten mod u mnie na kanale. Na razie to idzie całkiem sprawnie. Lubię ten siewnik strasznie. Używałem go też na swoim prywatnym save'ie na mapce Elm Creek. Jest on dosyć wydajny i szy-, i przede wszystkim, e, ma opcję nawożenia, więc bardzo fajnie.
A, ciężko mu idzie, ale daje radę. Dobrze, że, dobrze, że jednak tym klasem zdecydowałem się siać, a nie kurczę e, tym Masejem, jak to było w pierwotnym planie. A lubię tego klasa bardzo, więc, więc niech trochę popracuje. Przydałoby mu się zwiększyć moc, bo <clears throat> ja nie mam najmocniejszej konfiguracji, ja mam sto osiemdziesiąt koni bodajże w nim. Także myślę, że niedługo zwiększę mu moc, żeby miał te dwieście z przodu już. Wtedy dawałby sobie radę bez problemu z takim terenem i taką maszyną. Kurde, ale to idzie. O, w poprzednim odcinku sprzedałem zboża, więc na koncie mamy już ładną sumkę euro. Więc myślę, że idealnie starczy, żeby wypożyczyć siloso kombajn jakiś na akcję z kiszonką. Oczywiście kiszonki nie będę sprzedawał, bo planuję niedługo zająć się hodowlą krów. Po to, żeby mieć właśnie obornik, gnojowicę. Także w ten sposób będziemy działać. Kurde, ale to idzie. Ale chyba mi tego ziarna braknie nawozu na całe poletko. Też jakieś ogromne ilości do tego siewnika nie wchodzą znowuż. Będę musiał też kupić opryskiwacz w końcu. Jakiś chwastownik może. Dosyć ciężką pracę na razie wykonuje ten ciągnik. Chyba najczęściej nim gram na tej serii, ale no cóż, największy zapas mocy ma. Więc całkiem przyjemnie. A chciałbym też John Deere'a kupić jakiegoś. Tego starszego. Bardzo by mi się przydał właśnie na tej gospodar-, na tej gospodarce, bo no, on ma tam chyba sto siedemdziesiąt koni też, ale ciągników nigdy za wiele.
No, on będzie takim właśnie ciągnikiem do krów bardziej. Także, także swoje zastosowanie znajdzie. Właśnie fajnie daje radę ten ciągnik nawet na tych oponach. To są Nokiany, opony komunalne. Jestem mile zaskoczony tym. Bałem się, że to będzie gorzej. A tu, jak widzicie, całkiem nieźle. siedem minut odcinka. Ze środka, no kurde, nie lubię ze środka grać, bo, bo nie widzę, jak jadę. A muszę ten mod G P S-a zainstalować. I w kolejnym odcinku myślę, że zrobię już żniwa. Ale żniwa raczej e, na kiszonkę, bo ten rzepak to poza odcinkiem sobie wymucę, żeby to jak najszybciej, żeby jak najszybciej to mieć za sobą. A kiszonkę będziemy robić już w kolejnym odcinku. Muszę jeszcze sieczkarnię ogarnąć, którą wypożyczę. Także sporo pracy. No i przydałoby się łąkę zasiać na którymś z pól, żeby mieć belę trawy i belę siana. Chociaż w ogóle najbardziej to by się przydało jeszcze jedno pole kupić. To to już w ogóle. Jakieś pierwsze siano kosy zrobić. No, myślę, że to najbliższe dwa trzy odcinki. Kurde, piękne dźwięki ma ten klasik. Naprawdę majstersztyk się nim pracuje. Chociaż ja preferuję takie starsze ciągniki trochę, no ale jeden taki mocny, wiadomo, nie zaszkodzi na gospodarstwie.
Myślę, że też w końcu trzeba będzie pożegnać yy, Fendzika. Nie wiem, może na jego miejsce kupię właśnie John Deere'a, bo ten Fendzik trochę słaby jest. Jest fajny, jest użyteczny, no ale sto pięćdziesiąt koni to jest trochę za mało na taką gospodarkę. Kurde, muszę cyknąć fotę na miniaturkę, także sorry za to. A, to się tak robiło. Tak, tak i tak. Okej. I jest zrzut ekranu zrobiony. No w sumie możemy tak pograć trochę bez tego, bez tych pasków wszystkich. Tak dosyć realistycznie to będzie wyglądać. Ale ile miejsca bez tego wszystkiego, kurde. Co prawda od razu się tak mniej naturalnie gra, tak jakoś dziwnie, kiedy nie wiesz, ile jedziesz na godzinę nawet, ale, ale jest przestrzeń na tym ekranie. A w środku? No w środku to już w ogóle, kurde. Pełen realizm. Może zrobię kiedyś taką serię właśnie jak najbardziej realistyczną i postaram się bez tych wszystkich pasków grać, żeby to wyglądało po prostu jak najbardziej rzeczywiście. No, no fajnie, fajnie. Też zauważyliście pewnie, że ten kurz w farmingu już jest dosyć dopracowany. Fajnie to, to wszystko wygląda. Też tak dosyć realistycznie, bo nie ma tego za dużo, a znowuż widać ten delikatny pył. W dziewiętnastce mam, na, mam wrażenie, że to gorzej wszystko wyglądało. Do tego siewnika chyba też można kupić naprzód zbiornik na ziarno, ale no, przyhamuję się może od tego zakupu póki co. Chociażby się przydało. Właśnie muszę, kurde, włączyć sobie, bo nie wiem. A widzicie, nie mam nawozu. No to przy okazji w idealnym momencie włączyłem. Przy okazji sobie to uzupełnię wszystko. No i największą zaletą tego ciągnika jest prędkość, zdecydowanie.
Prędkość to jest spora zaleta. Ok, wszystko uzupełnione. Możemy jechać dalej. Kurde, dobrze, że się zorientowałem, żeby włączyć to wszystko, bo, bo by była lipa. Ale już raczej powinno się udać bez uzupełniania. Raczej objeżdżę to na tym, co mam w zbiorniku. Kurde, dobrze, że się zorientowałem naprawdę. Bo by była lipa. Znaczy, no, mniejszy plon by był po prostu, no a kurde, mniejszy plon, no to akurat w tym wypadku gorzej, bo tu chcę mieć jak największy, skoro muszę jeszcze zainwestować w wypożyczenie sieczkarni. A to pewnie pochłonie z dwadzieścia parę tysięcy. I tego raczej nie odzyskam już. Chciałbym mieć sieczkarnię na własność, e, klasa najlepiej, kurde. Bo jednak, no tak wam szczerze powiem, że, że taki zestawik cały mieć maszyn, taką paczkę, właśnie klasa, kombajn, ciągniki, maszyny, przyczepy, e, sieczkarnię, to by było mieć całkiem przyjemnie. Tak samo właśnie jak pod ten ciągnik typowo kupiłem e, obciążnik marki Claas sześćset kilo. I on też wygląda całkiem, kurde, zajebiście z tymi maszynami po prostu. Mega się cieszę, że go kupiłem. Ale idzie robota.
Och, może całe, całe to pole obsieję na odcinku, żeby to mieć zrobione. Po, poza odcinkiem sobie po prostu e, przygotuję do żniw wszystko rzepaku. Wymucę sobie ten rzepak. No i myślę, że potem zrobimy akcję z sieczkarnią, na którą, no tak po prawdzie już się nie mogę doczekać, bo naprawdę e, jestem ciekaw, jak wygląda e, robienie kiszonki w tym farmingu. Cały ten proces od, od sieczkarni właśnie po, po ugniatanie. Także jaram się mega tym wszystkim. No i też bym chciał tymi sadami się zająć, no ale to mam jeszcze za mało pól na to, no bo jednak pół takiego pola to by pasowało na sad co najmniej przeznaczyć. Ech, wiadomo, wypożyczanie maszyn, tych kombajnów do oliwek czy, czy do winogron też jest, kurde, mało opłacalne, lepiej by było mieć swój. No ale cóż, na wszystko przyjdzie czas, jak się to mówi. Jaram się tą serią, bardzo, bardzo lubię nagrywać w ogóle z farminga. To jest jedna z moich ulubionych gier, tak całkiem. Zresztą swoją przygodę z farmingiem to zacząłem od jedenastki. Chociaż w dziewiątkę i ósemkę też grałem, ale no najwięcej w jedenastkę chyba. E, chociaż potem jak wyszła dziewiętnastka, znaczy, no bo oczywiście też grałem pie-, piętnastkę, siedemnastkę, ale jak wyszła dziewiętnastka, to już kurde też cisnąłem na potęgę. No i dwudziestką dwójką to ja się po prostu jaram całkowicie. Jest idealnie dopracowana moim zdaniem. To jest to, na co czekaliśmy naprawdę trzy lata i, i to było warte tego czekania. Tak uważam. Fantastycznie się gra, fantastycznie jest ta gra zoptymalizowana. Maszyny też są bardzo, kurde, no z najwyższej jakości po prostu dopracowane. Grafika jest piękna, mapy są też na plus, chociaż uważam, że w najlepsza mapa, jeśli chodzi o całego farminga, to była w siedemnastce, Goldcrest Valley. To była moja ulubiona mapa, no ale może się to zmieni, jak poznam po prostu resztę tych terenów tutaj. Chociaż mapa Elm Creek bardzo mi się też podoba, no ale zdecydowałem się na rozpoczęcie serii na YouTubie na Haut Berrion, ponieważ no dosyć mało jest tych serii na, właśnie na tej platformie z tą mapą. Więc kurde, Wolałbym Elm Creek, ale zdecydowałem się na to. No i też tak z ciekawości, no bo w sumie nie grałem na tej mapie, więc poznam ją na tej serii. Bo jeszcze była trzecia mapa, ta alpejska, Erlengard albo coś takiego, nie wiem, nie, nie umiem tego wymówić nawet. E, też bardzo ciekawa mapa. Kusiło mnie, czy, czy nie zacząć tam po prostu swojej przygody z dwudziestką dwójką, ale kurde, coś mi nie pykło w tej mapie. Je-, jest coś takiego, co, co przyciąga do farminga, jeśli chodzi o mapy, a jest coś, co odpycha. No i właśnie na tej alpejskiej mapce mnie coś odepchnęło, ale nie umiem dokładnie wyjaśnić, o co chodzi. E, bo krajobrazy na tej mapce są piękne i w ogóle, ale chyba mi się nie podoba ta infrastruktura, która tam jest. Ja wiem, że to jest jak w rzeczywistości, że to jest takie nowoczesne budownictwo i w ogóle, no ale nie wiem, czy to dla mnie nie jest aż za bardzo. Także bardziej sercem jestem za Elm Creekiem i tą mapą tutaj. Te balony mnie trochę wkurzają, no ale w sumie bardzo mnie wkurzają, ale no nie patrzę się na nie. A to widziałem, że, że wiele osób ma z tymi balonami problemy, że kurde jakoś tak działają denerwująco. No i dwadzieścia, dwadzieścia minut i pole ogarnięte. Także błyskawicznie się tym siewnikiem pracuje. A tutaj sobie pojedziemy ze środka. Już mamy ten mały paseczek. Strasznie dobrze wyciszony jest ten ciągnik. Ale wkurzają mnie te paski od odgrzewania tylnej szyby. No po prostu ograniczają strasznie widok. Ale poza tym ten ciągnik w środku to jest mega nowoczesny. Fantastyczny jest. Dobra, więc cóż, dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Zapraszam do kolejnego i to już będzie naprawdę, mi się wydaje, że gruby odcinek. Także na razie, trzymajcie się, papatki.